Pewno to! Centrum Łączności.
Wreszcie.
Pamiętacie stare czasy, gdy się łapało potwora i sprzedawało z zyskiem?
Serio ktoś z was wierzył, że będzie szło tak łatwo?
Rób swoje czary, Rocket!
Tak, tak, już mi to zostaw. Jest panel radiowy. Przepustka z szamba.
To e, ile to jeszcze potrwa?
Będę potrzebować pomocy.
Jasne.
Dobra. Po prostu stań o tutaj.
No dobra.
Świetnie.
Uff.
Dlaczego zaprzeczamy rzeczom, których doświadczyliśmy w komnacie?
Bo obietnica to pokrętne kłamstwo.
Skąd ta pewność?
Bo chciałam w to wierzyć i wiedziałam, że gdy się zbudzę...
Wszystko pryśnie.
Co widzieliście?
Jestem Groot.
Ja moją mamę. Żywą. Ale było tam coś jeszcze.
Ten cień.
Tak, dokładnie.
To coś żeruje na niej. Na pewno na bazie kłamstwa. O Korel.
Wiem, ona...
Ciąg się w bok! Co? To było całkiem zamierzone. Milano jest w drodze. Dzięki, stary. Dobra, pryskamy, zanim się połapią dzielni wierni.
Gdzie ma zadokować Milano?
To urocze, że używasz słowa zadokować. Nie ma dostępu do hangaru, więc musimy wykazać się kreatywnością.
Okej, tylko nie wychodźmy z siebie.
Wyjdziemy z tego statku. Znalazłem odpowiednie miejsce w pobliżu kadłuba.
Chwila, co?
Spokojnie, wiem dokąd idziemy.
Peter, możemy wykorzystać ten warsztat.
Tylko w razie czego szybko.
Lepiej się zabezpieczyć. Załatwmy to.
Dobra. Hej, starciumie, liczę na więcej uznania po tym. Wynośmy się stąd, póki wciąż możemy.
Ech, musimy tędy przejść, ale głupie drzwi napędzane wiarą nie są zasilone.
Więc jak je naładujemy?
Trzeba znaleźć coś z kompatybilnym portem zasilania.
Może trzepnę błyskawicą? Założę się, że trzeba tu podłączyć jedną z baterii z wiarą.
Genialne, Quill. Zwłaszcza po tym, co przed chwilą mówiłem.
Mamy tu tego śmierciobota. W jego baterii może być jeszcze trochę energii.
Spróbujmy.
Okej. Śpij sobie dalej, koleżko, a my tylko... Wow, wow! Ugh. Nie fajnie!
Ty w ogóle wiesz, co robisz?
Jasne. Bateria idzie do portu baterii, co nie? Czy to zadziała?
Łatwo to sprawdzić. Podłącz ją.
Chyba zadziałało!
Czy ktoś może zaprosić niszczyciela?
Drax, idziesz, brachu? Drax. Halo? Hej, Drax. Co się dzieje?
Przyszło mi do głowy, że to może być tylko przedłużający się sen.
To nie sen, zapewniam. Musimy już iść.
W porządku.
Niki, kończy się czas.
Nam też.
Po co?
Jestem Groot.
Tak, trochę to straszne.
Nigdy nie słyszałam, żeby statek wydawał taki odgłos. Nawet Chitauri.
Czy to śpiew?
Raczej odległy zaśpiew.
Czymkolwiek to jest, robi to sporo luda.
Jestem Groot.
Musimy pójść w tym kierunku.
Los się do nas uśmiechnie. W końcu po odstrzeleniu głowy własnej matce może być już tylko lepiej, co nie?
Peter, wiesz, że to nie było prawdziwe.
Twoja córka, o której nie wiedziałeś, mogłaby dołączyć do kultu zagłady i próbować wykończyć twoich przyjaciół. Flark, czymkolwiek to jest, jest blisko.
To jest...
Flarkowane.
Muszą być ich pewnie miliony.
co najmniej.
Jestem Groot.
Tak, i jak zamierzasz im pomóc? Musimy zająć się ratowaniem swoich własnych ogonów z tej morderczej pułapki.
Przetrwamy. A później poinformujemy o tym koszmarze Kosmo. On będzie wiedział, co z tym zrobić.
Kościół po nas idzie!
Flark!
Da się przejąć tę barkę?
Pewnie tak, brzydkim hakowaniem. Odbezpieczamy broń!
Dziwne, że twoją broń da się zabezpieczyć.
Mam nadzieję, że jesteście równie gotowi jak ja!
Nic z tego! Osłona jak ta Rakera! Działaj, Drax!
Kończmy już go!
Na równe kosteczki!
Dawać!
Przytrzymaj, Groot!
Cium wziął ten zło! Biodra brali z krzaczki?
Kościół uniwersalnej prawdy.
Rocket! Pełna moc!
Stąd niczego nie osiągnę!
Jest git, damy se radę! Zasuń im kopa, Drax!
Najstraszniejsza baba w galaktyce! Rocket, daj mi słowo, że nie pozwolisz mi sk-
Okej, sprawdźmy, co zdziałamy tym ciumem. No dalej, no dalej!
Czy na pewno da się... Wow!
Jeśli jedna mała bateria z wiarą może zasilić ich robota, to wyobraźcie sobie moc, którą tu gromadzą.
Oni podbijają teraz planety. W porównaniu z tym to mała skala.
Słyszeliście to?
Cóż takiego?
To było...
Wow!
Wszystko gra! Odbijają się tylko od osłony. Co to ciuma? Brak osłony! Strzelać!
Nie wychylajcie się! Załatwię to!
Pierwsi byliśmy! Wysiadka!
Cisnąć ich dalej! Lepiej tu nie czekajmy na ich posiłki.
Ani na krok!
Oto czytanie z Ewangelii Rocketa!
Oto jest słowo!
Flark! Ta barka idzie na dno! Musimy szybko lądować!
Odwracają tak uwagę, czekają na wsparcie.
Co teraz, Rocket?
Potrzebujemy fury, która nie jest podziurawiona!
Próbują nas przyszpilić.
Hej, Spiry! Stańcie bardzo blisko siebie!
On wzmacnia swoich!
Daj z siebie wszystko! Szybko ich skośmy! Trzeba się stąd zabierać!
Chcą nas wziąć w podsad!
Widzi ktoś jakieś wyjście stąd?
A, trudno powiedzieć, gdy wszystko się rusza! Tak! Łaski ryj leczy koleżku!
Są coraz bliżej!
Nie ułatwiajcie im tego!
Mają Petera! Próbują nas przyszpilić!
To ich błąd.
Hej, zbiry! Stańcie bardzo blisko siebie!
Gamoro, wchodzisz do akcji!
A nóż da się wbić nóż!
I patrzcie, on się wściekł!
Lepiej nie wchodzić mu w drogę!
Atakuje!
Ten latacz leczy innych!
I pożałuje tego!
Czas na większy kaliber!
Ten oszołom normalnie promieniuje!
Czemu z nami walczą?
Życie im się znudziło!
Paskudne czary!
Widzi ktoś jakieś wyjście stąd?
On leczy innych!
Ta, trudno powiedzieć, gdy wszystko się rusza!
Ten za dobrze się broni!
Stąpcie do kościoła bólu, ścierpołaki!
A ona jest spisana?
Ej, chodźcie!
Mam wrażenie, że walczymy całe cykle. Nie wiem, ile jeszcze uda nam się załatwić.
Ech, on ma rację. Ja i Groot już ledwo trzymamy się na nogach. I jeśli dalej tak pójdzie, to będziemy musieli się poddać.
Hej, rozumiem. Jakbyśmy walczyli z nimi od wieków. Nie możemy rezygnować. To nasze życie! Bo jesteśmy flarkanymi strażnikami galaktyki! I jeśli ktoś dziś wygra, to właśnie my! Kto jest ze mną?
Oto mój gniew!
Ota!
Gotowi?
Ej! Ten gość ledwo się trzyma!
I pożałuję tego!
Kupą na niego!
Pora na ostateczny patrz! Czarownik leczy swoich!
Tym bardziej trzeba go ubić od razu! Zwracają tak uwagę, czekając na wsparcie!
Dają radę! Moja jest odwrócona!
Na plasterki!
Mają te skify! Znajdźmy tylko jakiś zaczumowany! Uwaga!
Rozwalaj drak!
Trzeba się ruszyć!
Sypemy ich ogniem! Albo i mieczem! Poużywaj sobie!
Oto czytanie z Ewangelii Rocketa!
Gorąco w nią wierzą!
Szybko ich skośmy, trzeba się stąd zabierać!
Chcą nas wziąć w potrzeb!
Peterze Quillu, pomóż mi!
Zobacz, co się stało, Peter!
Masz u mnie dług, Quill!
Nie polegnę tak łatwo.
Dzięki, braku!
A, do wesela się zagoi. Odwracają tak uwagę, czekając na wsparcie.
Dają radę! Moja jest odwrócona! Mają te skify! Znajdźmy tylko jakiś zacumowany! Gra! Flarkalać mi z platformy!
Oj, nie chcą się dzielić!
Zabójca baba w akcji!
Czemu z nami walczą?
Chyba Raker wyraźnie to ujął! Zrób tu bałagan! Trzeba zwinąć kolejną barkę, znajdźmy ją szybko!
To nasza fura! Idziemy!
Niki ma chyba teraz jakąś moc. Oby z nimi walczyła.
Żartujesz? Po praniu mózgu nie wraca się do siebie.
Ciągle ich pełno!
Rocket, możesz ich prześcignąć?
Jak? Mamy takie same maszyny!
Szlak, osłona znikła!
Musicie się ich jakoś pozbyć!
Odwracają tak uwagę, czekając na wsparcie.
Oj, słono zapłacą! Oberwaliśmy! Jak źle jest?
Źle! Trzeba będzie lądować! Uważaj na korek, Szaku! Bo gramy u nich na wylocie! Stąpcie do kościoła naftowa kupa złomu!
Niedobrze! Szykujcie się do walki!
On normalnie żre amunicję!
Rozwalaj!
Lepiej tu nie czekajmy na ich posiłki.
Ani na krok! Rozwałka Rocket! Moja kolej, Gamoro!
Dosyć tego!
Czemu z nami walczą?
Bo to kult kosmicznych świrów?
Wydaje mi się, że on to ledwo czuje.
Zostaw go, bo wypluję ci o... Musimy sprowadzić go na dół!
On zabrał Groota!
Odwracają tak uwagę, czekając na wsparcie.
Dają radę! Moja jest odwrócona!
Zaraz się wkurzę, nic go nie rusza.
Bomba Rocket!
Uwaga, oni idą ze wszystkich stron!
Ciągły ruch, żeby nie dali rady namierzać!
Ruch! Daj wycisk! A co to ma być?
Tu się zbiera wiarę!
Uważaj na korek, Szaku! Pogramy u nich na wylocie!
Ulżyj sobie, Drax!
Ej, czemu z nami walczą?
Życie im się znudziło!
Szybko ich skośmy! Trzeba się stąd zabierać!
Chcą nas wziąć w potrzask!
Chodzi o to, żeby wygrywać, zanim się przegra!
To coraz bliżej!
Ja, niech nas wchodzą!
Na ćwiartki, Gamoro!
Ma trzeba się ruszyć!
Przyprzemy ich ogniem! Albo i mieczem!
Mają te skify! Znajdźmy tylko jakiś zacumowany!
Odwracają tak uwagę, czekając na wsparcie!
Dają radę! Moja jest odwrócona!
Czemu z nami walczą?
Bo to kult kosmicznych świrów?
Odstrzeliłem fanatyka!
Popaprańcy mają za swoje! Mamy kolejną brykę!
Chcesz wsiąść na kolejną z tych zabójczych pułapek?
A co, wolisz zostać na tej?
A słusznie! Gdzie jest osłona?
Nie wiem, nie działa!
Musimy obejść się bez niej! Znowu atakują!
To do niczego. Róbmy to, w czym jesteśmy dobrzy.
Czyli co?
Oszustwa, przemyt i napady.
Jak Kościół będzie rósł, nasze drogi i tak się zejdą.
Czym innym jest się na nich natknąć, czym innym być na ich statku.
Peter? Peter!
Gdzie jest osłona?
Nie wiem, nie działa!
Musimy obejść się bez niej! Znowu atakują!
Szybko ich skośmy! Trzeba się stąd zabierać!
Chcą nas wziąć w potrzask!
Pierwsi byliśmy!
To się rozpada na kawałki!
Wysiadka!
Dalej! Prawie dolecieliśmy!
Uda nam się dotrzeć?
Nie!
Odwracają tak uwagę, czekając na wsparcie.
Oj, słono zapłacą! Uwaga, oni idą ze wszystkich stron!
Ja, niech nadchodzą!
Żadnych łajb!
Chyba i tak rozwaliliśmy wszystkie! Chwila. Czujecie to?
Nie.
Wibracje są w tym miejscu inne. Zbliżamy się do krawędzi statku i naszego wyjścia ewakuacyjnego.
Potrafisz to wyczuć?
Halo, fizycy?
Drax, ciśnij tym!
Już myślałam, że nie spytam!
Zagruzuj grunt! Odpalaj Rocket! Z wyskoku, Drax! Rzuć tym, Drax! Pozamiataj, Rocket! Kultysta sam się nawinął!
Popaprańcy mają za swoje!
Teraz moja kolej! Tam jest! Dopadnę Rakera! Zostańcie tu!
Co? Gamora!
Zaufaj mi, Peter!
O, o, znowu mamy cium zbirów walących drzwiami i oknami.
Zrób rzeźnię, Drax!
Z przyjemnością!
Czadu, Rocket! Więcej krót! Bez Gamory tu będzie pod górkę!
Ona powróci! Gdzie jest zabójczyni?
Zmiażdż wroga, Drax!
Nie do wiary, że tak prysnęło.
Ona wie, co robi! Mam nadzieję!
Latający pion daje siłę swoim!
Wrogowie rosną w siłę!
To nie fair! Nas też niech wzmocni!
Musimy odciąć ich od leczenia!
Peterze Quillu!
Tak, w duecie!
Ura...
Groot, do dzieła! Wywalczmy jej trochę czasu!
Kobieta ma świra! Zostaw czułości na później, Quill!
Co ja bym zrobił bez ciebie, Rocket? Ja tylko chciałem go obudzić!
Groot, użyj paszportu. Na wszelki.
Jestem Groot.
Co powiedział?
Mówi, że próbował i wciąż nie działa. Już ja pogadam z tym kundlem.
Pomożesz nam przejść?
Jestem Groot.
Właśnie, to będzie jak Gamora nas nie dogoni. Jak zorientują się, że jesteśmy na Milano, to rzucą przeciw nam wszystko, co mają.
Nie.
Flark! Jakim cudem to ciągle nas ściga?
Smoki, już!
Aaaa! Nienawidzę wszystkiego na tym statku!
Ruchy, ruchy!
Mam krótkie nóżki!
Pracuj nogami, Peterze Quillu!
Mam ciężkie buty, okej?
Już prawie, prawda? Skacz! Co? Skacz! Pamiętaj, że musimy iść do celu, Quill!
No już! Właźcie tu wszyscy!
Jest ich zdecydowanie zbyt wiele! Wsiądźmy do windy! Milano powinna pojawić się lada tyk.
Inna?
Tak, tylko tyle mogłem zrobić. Mamy coraz mniej czasu, by trafić na jej pokład.
Przecież wiesz, że otworzą ogień, jak tylko ją wykryją.
Tak, rzuciłem cichy bieg, ale nie mam pojęcia, jakie czujniki ma Raker na tym statku.
Poświeć tam, Rocket! Pokaż, kto silniejszy! Już nie tylko mózg ma zepsuty!
Będzie pięknie!
Rocket, ulżyj sobie!
Długo nie uda nam się uciekać całej armii. Musimy zgubić ich teraz, albo wszyscy tu zginiemy!
Mam pomysł. Może uda się przeciążyć te baterie i sprawić, że ta część statku zrobi boom.
O jak wielkim boom właściwie rozmawiamy?
Też chciałbym wiedzieć! Zajmij ich czymś, a ja zaminuję to miejsce! Nadchodzą oblechy! Potrzebuję czasu! Quill, trzymaj ich z dala od mojego ogona!
Rzuć tym we wroga, Drax! Byle szeroko! Spory obszar do pokrycia!
Tylko odciągnijcie mi stąd ogień! Naprawdę tu idą świętociumliwe zeloty!
Kurde! Wytrzymały ten molo!
Quill, mięśniak w potrzebie!
W tej chwili brakuje Gamory!
Mówię ci, ona nie nadaje się do gry zespołowej.
Mówi koleś, który właśnie wrócił do zespołu po jego porzuceniu!
Flark! Quill, klnę się na cium. Jeśli pozwolisz im odstrzelić mi zadek,
Spokojnie, osłaniamy cię, stary!
jakoś tego nie widać.
Rocket, jak ci idzie?
Nie rozpraszaj mnie, gdy majstruję przy bombie!
Ciśnij tym, Drax!
Nie mogę przebić metalu pięściami!
Drax, ciśnij tym!
Uważajcie!
A kiedy ja zawiodłem z jakimś wysadzaniem?
Tutaj!
To brzmi jak wrzuj gęsty ostrza!
Jest tak właściwie!
Okej, jedna gotowa. Zajmij wariatów, a ja zaminuję kolejną!
Nie wiem, jak długo tak wytrzymamy!
Musicie!